Mateusz, jutro twój debiut w lidze WSB. Jak nastawienie?
Bardzo dobrze, no bardzo dobrze. Nie mam zamiaru tej walki przegrać.
Boksowałeś w zasadzie już w każdej odmianie boksu. I zawodowo, amatorsko, teraz Liga WSB. To coś pomiędzy tymi dwoma dyscyplinami, czy jednak raczej boks zawodowy?
Boks zawodowy. No to ogólnie, no nie wiem, jak to powiedzieć. Dla mnie to to samo będzie. 5 rund, dłuższy dystans. Jest fajnie.
Co wiesz o swoim rywalu? Chyba trochę cięższy jest od ciebie.
Jest cięższy, tak. No, widziałem urywki jego walki. Jest do przejścia.
Ale raczej w półdystansie będzie to toczyć się ten pojedynek.
No ja będę chciał jak najbliżej boksować. Tułów obić.
Widać, że jest tam miękko, jest w co bić generalnie, rzecz mówiąc.
Dokładnie. Zobaczymy. To wszystko wyjdzie w ringu.
This is a Fat Records production. www.fatrecords.com.au.